Hej, cześć wszystkim, z tej strony NOxiSS i dzisiaj spróbujemy zobaczyć, czy Akinator odgadnie nas i innych sławnych youtuberów. No, właśnie, krótka informacja teraz. Nie było wczoraj odcinku z kolegą, otóż pojawiły się pewne komplikacje, ale dzisiaj już jest odcinek, a więc fajnie jest, mam nadzieję. No to zaczynajmy. Akinator to jest stara gra, w którą kiedyś się grało. Każdy, kurde, na zajęciach technicznych, gdy mieliśmy czas wolny do pogrania sobie, pan nam dawał, to każdy, kurde, włączał Akinatora i zgadywał swojego ulubionego aktora, youtubera, czy Bóg wie kogo. To teraz my <clears throat> zagramy sobie i zobaczymy, czy Akinator zgadnie nas, gdy mamy te 200, prawie 30 subskrypcji. Mamy 229. No to zobaczymy, czy nas ogarnie. No, wierzę w niego. No, to zaczynamy. Wiek 13 lat. Czy twoja postać jest dziewczyną? Na razie zgadujemy mnie. Nie, nie jestem dziewczyną. Jest youtuberem, tak. Związany z Minecraftem. Nie, ja się nie bawię w klocki. Hech. XD. Czy twoja postać ma związek z niebem? Nope. Jest graczem komputerowym. Tak, jestem graczem komputerowym. Czy twoja postać... Nie, jeszcze nie mam. Nie, nie. Nie, nie jestem związany. O kurde, mam siostrę, serio? Really? On już coś tam zaczyna rozkminiać powoli. Była lub jest trenerem? Nie. Czy twoja postać ma... Nie mam samochodu, to znaczy moi rodzice mają, ale ja nie mam. Czy twoja postać nagrał jeździeckie? Nie. Nie. Kiedykolwiek była kapitanem? Nie, nie byłem nigdy. Nigdy. Czy twoja postać... What?
Damn!
What the hell? Co jest smaczna? Kanibalizm jest! Boże, Akinator, jesteś dziwny. Nie. Czy twoja postać pocałowała kiedykolwiek dziewczynę na ekranie? Nie. Na ekranie nie. <laughs> Czy kiedykolwiek rozmawiałeś ze swoją postacią? Powiemy, że nie, bo tak się ogarnie i powie, że to na przykład jest bliski przyjaciel albo ktoś. Nie. Czy twoja postać jest związana z MTV? Nie. Ani troszkę. Nosi skarpetki? Tak, noszę skarpetki. Codziennie, geniuszu. Mam starszą siostrę, nie mam młodszą siostrę.
Ładuje się. O shit. Ciekawe, czy zgadnie. Znając życie, to nie zgadnie, bo pewnie jest za mało subskrypcji, ale ciekawe, czy będziemy w ogóle w odpowiedziach. <clears throat> Nice. Ładuj się, ty głupi. Nie! Zacięło się. Dobra, zrobię cięcie w tej chwili i zaraz do was powracam, bo się zaciął. No to już zaraz trzymajcie się. Już za chwilę do was powracam. No, już jestem. No kurde, już. Dobra, dalej. Czy twoja postać nosi kapelusz, czapkę czy koronę? No, noszę czapki. Należy do twojej rodziny. Powiemy, że nie, bo tak to się skapnie i napisze, że twój brat, twoja siostra albo ktoś, nie wiem. Pochodzi z Polski, tak. Pochodzi z Polski, ma mniej niż 15 lat, tak. Postać zajmuje się PRL, nie. Nie! Nie, to nie to, nie! Nigdy. Ja nie jestem ten taki dobry aż. Mateo, twoja... Mojej postaci nie ma na liście. NOxiSS 4. Kiedyś próbowałem tutaj właśnie wyszukać, ale nic mi nie wychodziło i byłem smutny, ale... Dobra, teraz może się to zmienić. 3, 4...
Pow.
Nie wierzę, co? Ma 4... A to chyba miesiąc temu, to chyba moi koledzy dodali, bo oni wtedy wiedzieli o moim kanale, albo któryś z moich widzów. Nie wierzę, kurde. Ale wszystko się zgadza. Wow. Albo to byli moi koledzy, albo mój brat, który po prostu jest geniuszem i to dodał, albo któryś z moich widzów. Dobra. Teraz zgadujemy innych youtuberów. Moja? O, to jest moja postać, tak? To ja. Fajnie było. No dobra, zagramy sobie jeszcze raz. Teraz spróbujemy odgadnąć Czuksa. Czy twoja postać jest youtuberem? Tak. Jest. Nie. Czy twoja postać nie jest kobietą? Nie.
Jest związana z Minecraft. No tam gra, ma taki ten drugi kanał gamingowy, na którym gra w Minecrafta. No to tak. Nagrywa na YouTubie ze swoją mamą. Nie, <laughs> to się z Blowem pomyliło. Ech. Pochodzi z Anglii. Nie. Ma psa. Nie wiem. Jest jedyna... Nie. Tak, ma siostrę. Postać ma samochód? Nie. Nie. Czy twoja postać gra na instrumencie? Nie wiem szczerze. Ma młodszą siostrę? Nie, nie młodszą, tylko starszą. Czy twoja postać ma futro i chodzi na... Nie! Czy twoja postać jeździ jak... Co? Nie. Związana z muzyką popową. <laughs> Nie. Ani troszku. Czy twoja postać ma brata bliźniaka? Nie. O, czy twoja postać jest związana z serią GTA? Nie. Jest członkiem klubu? Nie wiem. Może. Ma oczy koloru złotego? Nie. Ma tatuaże na twarzy? Nie. Miksuje muzykę? Nie. Ma starszą siostrę? Tak. Ma starszą siostrę. Ma włosy koloru blond? Tak. Ma... Nie. Kurde, zgadła. Wiedziałem, że zgadnie, bo z tymi blond włosami i starszą siostrą to już było wiadomo, że zgadnie. Kurde. Walony jednak jest w formie. Pojawił się... Świetnie zgadłem poprawnie. Kolejny raz uwielbiam z tobą grać. Zarąbiście. Spoko, to ostatni youtuber na dzisiaj. Spróbujemy może odgadnąć Reziego, Kajko, nie Multiego. O! Wiem. I samu. Dobra, spoko. Jest youtuberem. Tak, jest youtuberem. Nie jest roślinką. Nie. Nie. Tak, jest graczem komputerowym. Ojen. Pewnie teraz znowu zgadnie. Albo postać będzie na liście. Tak, ma kozią bródkę, tylko zajebistą. Czy twoja postać gra w CSGO? Oczywiście. Komentuje mecze. Nie, to by był Izak. To by było już wiadomo. Ma dziecko. Tak. Jakieś tatuaże, tak dużo. Wiedziałem, że zgadnie. Z tym dzieckiem, kurde, z tym zarostem i z tym, kurde. O kurde, jeszcze się tak parszywie śmieje tym samo i oni. Ej, ty patrzcie, jakie podobieństwo. <laughs> Really, jakie podobieństwo znalazłem. I samu! Znalazłem ci brata.
Nie wierzę. Dobra. Kurde, znalazłem i samu brata. Patrzcie na te dwa uśmieszki. Nie wierzę, kurde, dobra. I to by było na tyle w tym odcinku. Subskrybujcie, łapkujcie. No i komentujcie. Tak. No. To tyle na dziś. Trzymajcie się wszyscy. Cześć!
Beat so twerky, bitch.